O wiele za krótkie życie jest na to, by zbyt długo się smucić, gdy na horyzoncie ciągle żalu fale, czas zanucić. Co by nie działo się, jak kołysał, nie wolno tracić nadziei. W ręce stery mocno chwyć, to nie koniec naszej odysei. Gdy wigoru brak ci, znowu nie tak, coś znowu niepowodzenie. To sygnał, znak, by zmienić kurs, odmienić nastawienie. I nawet kiedy dookoła dół, głowa do góry, słoneczny ląd widać, stąd on czarne rozwieje chmury.
Witajcie, moi drodzy. Wstęp Wam się podobał? Mam nadzieję, że tak. Ta piosenka, bardzo mi zależy, żebyście <clears throat> posłuchali jej dokładnie, posłuchali słów, które są w niej zawarte, dlatego że one odzwierciedlają to, o czym będę dzisiaj mówić. A o czym dzisiaj będzie? O szczęściu. Czym jest szczęście? Co znaczy być szczęśliwym? Bo tak myślę, że co człowiek, to inna definicja szczęścia. I tak naprawdę bardzo ciężko nam jest określić, co tak właściwie tym szczęściem jest. Może na początku posłużę się tym, o czym mówili już dawno starożytni, o czym, co nazywali szczęściem, o czym mówią psycholodzy, o czym mówią wybitni filozofowie. To zacznę może od Kanta i od Władysława Tatarkiewicza. Będę się posługiwać oczywiście kartkami, bo przecież ja nie znam na pamięć tego, co oni, że tak powiem, mówili o szczęściu, ale myślę, że warto to wiedzieć. Oni mówili, więc Immanuel Kant, Władysław Tatarkiewicz mówił, że szczęście to nic innego jak pełne i trwałe zadowolenie z całości życia danego człowieka. Tylko wiecie, to takie pełne zadowolenie jest też bardzo trudne do osiągnięcia, dlatego że każdy, nawet ten największy szczęśliwiec, ma bardzo często w swoim życiu trudne chwile. Możemy to jednak zrozumieć jeszcze inaczej, że na przykład możemy, ciesząc się wybranymi chwilami, przenosimy te chwile, to zadowolenie z tych momentów na całe życie.
No ale to też nie jest do końca tak, bo to, że jestem szczęśliwy w danej chwili, to nie znaczy, że jestem w stanie być szczęśliwy bez przerwy. Potrzebujemy też, że tak powiem, przerwy na inne emocje. Potrzebujemy przerwy na inne uczucia. Z kolei patrzę tutaj sobie, niejaki Baltazar Gracjan, prozaik i jezuita, mówił o szczęściu tak. Trzeba mieć zawsze coś do pragnienia, by nie być nieszczęśliwym w swym nieszczęściu. Trzeba mieć zawsze coś do pragnienia, żeby nie być nieszczęśliwym w swoim nieszczęściu. A z kolei Demokryt z Abdery, on był zwany filozofem śmiejącym się, ponieważ twierdził, że szczęście nie zależy wyłącznie od pomyślnego losu czy czynników zewnętrznych, ale w szerokim zakresie zależy od wewnętrznego usposobienia człowieka. Widzicie, co człowiek, co filozof, to inne pojęcie szczęścia. Według tego Demokryta z Abdery, idźmy sobie dalej, według niego życie szczęśliwe to jest takie życie, które jest odczuwane dodatnio i z którego człowiek jest zadowolony. Ważne jest według niego nie to, co człowiek posiada, lecz to, jaki stosunek do tego ma. No bo tutaj moglibyśmy sobie patrzeć nawet stosunek do pieniędzy. Niektórzy mówią, będę miał mnóstwo pieniędzy, to będę szczęśliwy, tak? Myślę, że czasem ci bardzo bogaci nie do końca są szczęśliwi, ponieważ pieniądz dodaje nam zadowolenia, dodaje nam tego, że możemy się realizować, możemy zwiedzać, podróżować, jak na przykład jesteśmy sami i nie mamy z kim tego dzielić i już nie mamy wtedy pełni szczęścia, prawda? A z kolei bywa, że ktoś ma mniej pieniędzy, ale ma fajne życie rodzinne, ma fajne życie partnerskie, relacje i on bywa nawet szczęśliwszy od tego człowieka, który ma pełno pieniędzy. Nie jest tak czasami? No oczywiście, że tak jest, więc mówię, co sytuacja, co człowiek, to inne poczucie szczęścia. Co jeszcze o tym szczęściu? Ważne jest, nazywał on szczęście, nazywał ten Demokryt z Abdery dobrym poczuciem i dobrym stanem duszy. To tyle odnośnie pana Demokryta. Gdzieś sobie muszę go odłożyć. Według z kolei Arystotelesa, moi drodzy, szczęście to posiadanie tego, co najcenniejsze. Z kolei wracamy już trochę do czasów psychologów. Już skończmy z tymi, że tak powiem, panami.
wcześniejszymi dużo, wracamy do psychologów i powiedzmy, że jeśli chodzi o psychologa Johna Watsona, to on wyliczył takie punkty o szczęściu i na przykład mówił tak: szczęście jest niezależne od inteligencji. No i akurat z tym się zgodzę, bo nie potrzeba inteligencji do tego, żeby być szczęśliwym. Ale mówił też, że szczęśliwa miłość jest największą przyczyną szczęścia. Albo na przykład, że zamiłowanie do pracy, że pomyślne wyniki w pracy przyczyniają się do szczęścia naszego. Zamiłowanie do przyrody, twierdził, przyczynia się też do szczęścia. Zdrowie w młodości przyczynia się do szczęścia. Sympatia ludzi jest czynnikiem szczęścia. I wiecie co? Na koniec, kobiety moje kochane, na koniec tych jego wyliczeń, bo jeszcze nie filmiku, mężczyźni uważają się za bardziej szczęśliwszych od kobiet. Ciekawe dlaczego, prawda? Teraz powiemy sobie na temat tego jeszcze, już Wam mówię. Każdy z nas, jak mówiłam, ma pewną swoją definicję, nos mnie swędzi może na pieniądze. Każdy ma swoją definicję szczęścia, a większość psychologów ma taką definicję, że szczęście to jest, kochani, doświadczenie radości, doświadczenie zadowolenia, dobrego samopoczucia, połączone ze świadomością tego, że nasze życie jest dobre, wartościowe i że ma sens. Z kolei badacz z zakresu, jakich dzisiaj dużo, prawda, tych wszystkich badaczy i filozofów, ale czasem trzeba się podeprzeć, <laughs> przepraszam, tym, co mówią inni na temat tego, co może my sami nie potrafimy wyrazić. Więc tak, badacz z zakresu psychologii pozytywnej, niejaki Robert Emmons, w swojej książce Thanks powiedział: szczęście sprawia, że dzieją się rzeczy dobre. Promuje ono pozytywne rezultaty. Zalety szczęścia to wyższy dochód, lepsze osiągnięcie w pracy, bardziej satysfakcjonujące życie małżeńskie, pełna energia, większe wsparcie społeczne, większa ilość przyjaciół, a nawet dłuższe życie. Same, jak widzicie, zalety szczęścia. No i właśnie, teraz przejdziemy sobie do zalet szczęścia. Jakie to szczęście może mieć w naszym życiu zalety? A powiem Wam, że trochę ich jest i pasowałoby się zastanowić, czy nie warto każdego dnia nad tym szczęściem się zastanowić i szczęśliwym być. Główną zaletą szczęścia jest zdrowe serce. Podobno aż 16% o 16% zmniejsza ryzyko choroby serca. Szczęście.
Drugim punktem takim zaletą szczęścia jest lepsze radzenie sobie ze stresem. Mamy wtedy niższy, jeżeli jesteśmy szczęśliwi, mamy niższy poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu. Trzecią zaletą, nasz układ odpornościowy jest silniejszy podobno. Podobno mniej chorujemy, podobno mniej zapadamy na infekcje wszelkie i na wszelkie wirusy, ponieważ jesteśmy uśmiechnięci i zadowoleni. Czwarta, mamy ogólnie zdrowszy styl życia, czyli jemy zdrowiej, jeśli jesteśmy szczęśliwi, angażujemy się w aktywność fizyczną i przede wszystkim lepiej śpimy. Co jeszcze? Jedną z głównych zalet też jest niższy poziom bólu, szczególnie w chorobach przewlekłych. Ale główną zaletą bycia szczęśliwym jest podobno długowieczność. No więc nic, kochani, tylko być szczęśliwym. Szczęście też, kochani, jest czynnikiem, który sprawia, że mamy sukcesy w pracy. Jesteśmy bardziej kreatywni, podejmujemy lepsze decyzje. W badaniach udowodniono, że jesteśmy bardziej produktywni, bo aż o 12% i jesteśmy bardziej pozytywnie nastawieni do klienta, z którym jesteśmy w kontakcie. Okazuje się, że odczuwanie życiowej satysfakcji jest powiązane z większymi zarobkami. Czym więc jest to całe szczęście? Poza tym, co wykazałam, to powiedziałabym tak, że szczęście to jest przede wszystkim stan umysłu, który można osiągnąć poprzez zmianę swojego nastawienia. Prawdziwe zadowolenie, kochani, jest w głowie. Prawdziwe zadowolenie zależy od naszego sposobu myślenia. Aby osiągnąć szczęście, trzeba skupić się na pozytywnych osiągnięciach, na pozytywnych aspektach życia i docenić to, co mamy. Trzeba być wdzięcznym za wszystko to, co mamy, za wszystko, co się w naszym życiu wydarza. Ważne jest też akceptowanie siebie i swoich wad, a także wyznaczanie sobie realistycznych celów. Ale uważajcie, szczęście bywa ulotne, dlatego wymaga ciągłej pracy nad sobą. Więc tak podsumowując, podsumowanie, że tak powiem, myślę, że każdy z nas ma inną definicję szczęścia, jak mówiłam, ale tak naprawdę rzeczywiście jest to stan tego ducha i stan naszego umysłu. Jeżeli wstajesz w dobrym humorze, to masz lepszy dzień. Jeżeli i wszystko ci się układa. Jeżeli nie przejmujesz się problemami, to one i tak jakoś się rozwiążą i w tym momencie znikają.
Jeżeli wyjdziesz na zewnątrz i doceniasz przyrodę, ona cię tak świetnie doładowuje, to twoje życie jest fajniejsze. Jeżeli się zaakceptujesz, to nie masz problemu z ciągłym narzekaniem, z złym patrzeniem na siebie, z opiniami ludzkimi, bo tak strasznie czasami to szczęście nasze burzą te opinie ludzkie i przejmowanie się nimi, co kto w danym momencie sobie o nas pomyśli. Szczęściem nazwałabym też życie w zgodzie ze sobą. Życie takie, jakie byśmy chcieli prowadzić, samopoczucie w zgodzie ze sobą, nie oddawanie i poświęcanie wszystkiego innym ludziom. Oczywiście szczęściem może być też pomaganie, ponieważ bardzo często jesteśmy szczęśliwi, kiedy pomagamy, ale to nie znaczy, że mamy oddawać całego siebie innym osobom. Szczęściem przede wszystkim jest wewnętrzna radość, jest ten śmiech, jest to poczucie, że mam w sobie jakąś resztkę dziecka, że nie muszę być zawsze poukładana, że nie muszę być zawsze grzeczna, że nie muszę wiedzieć, ile mam lat, bo wiecie, że wiek to tylko liczba. Szczęściem jest to samo poczucie, które mamy w środku, że widać po nas, że się nie starzejemy, że idziemy bez względu na to, co się dzieje, z uśmiechem przez życie i nie martwimy się, co będzie jutro, bo nie jesteśmy w stanie często tego przewidzieć i wtedy właśnie gubimy to szczęście. Chyba tyle, kochani, bądźcie szczęśliwi i na koniec słuchajcie dokładnie drugiej części tej piosenki. Zapamiętajcie ją i odtwarzajcie na słuchawkach albo znajdźcie ją sobie, tą piosenkę na YouTubie, bo bardzo ważne tam są słowa. Tam jest dosłownie określenie tego, czym jest szczęście. Ja Wam szczęścia życzę każdego dnia, ale tego szczęścia w sobie. Nie oczekujcie, że szczęście dadzą Wam inni ludzie, że szczęście dadzą Wam pieniądze, że szczęście da Wam lepsza posada, że szczęście da Ci lepszy samochód, że szczęście da Ci lepsze mieszkanie. Bo prawda jest taka, że jak nie masz szczęścia w sobie, to nigdzie go nie spotkasz. Także na początku miej szczęście w sobie. Pokochaj siebie za to, jaką osobą jesteś, a wszystko dookoła nagle stanie się piękniejsze. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, ale jeszcze wcześniej oczywiście dziękuję wszystkim subskrybentom. Zapraszam nowych subskrybentów.
Dążę do, jakże to znikomej dla niektórych, a dla mnie bardzo ładnej subskrypcji 1000 osób. Więc serdecznie Wam z góry dziękuję za każdą subskrypcję, za udostępnianie mojego kanału. Dziękuję Wam za komentarze. Komentujcie, czym jest dla Was szczęście, to jest bardzo ważne też dla mnie. Jak odczuwacie, komentujcie, czy spodobała Wam się ta piosenka, czy fajnie by było zaczynać i kończyć taką piosenką, bo to też nastraja. To jest coś ode mnie dla Was. Dziękuję Wam, tak jak mówię, za lajki, komentarze, subskrypcje, za wspieranie mojego kanału na Patronite. Link tu zawsze jest pod spodem. I do następnego filmiku. Na koniec jeszcze druga część tej piosenki, którą bardzo chcę, żebyście posłuchali. Do zobaczenia, moi kochani. Do usłyszenia, Madam Zołza.
Nie warto spekulować, nie ma co szukać wad. Od ciągłego narzekania lepszy nie będzie świat. Liczy się każda chwila, ważny każdy dzień. Gdy zatriumfuje radość, handra odejdzie w cień. Jeżeli czegoś nie chcesz, zawsze znajdziesz powód. Jeżeli bardzo chcesz, zawsze znajdziesz sposób. Szeroko uśmiechnij się, myśli złe wyrzuć w kąt. Śmiał tała naprzód, w samym sobie odkryj słoneczny ląd.
Sé feliz, vive tu día a día y olvida los problemas. Sé feliz, vive tu día a día y olvida los problemas. Sé feliz, vive tu día a día y olvida los problemas. Sé feliz, vive tu día a día y olvida los problemas. Sé feliz. Oh, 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 oh. Sé feliz.